Nasz film jest już gotowy i w jednym z kolejnych kroków będziemy chcieli go wyeksportować, czyli zapisać na przykład na dysku DVD, czy też w formie jakiegoś pliku. Jeśli chcemy go nagrać na dysku DVD, to dobrze jest utworzyć menu, za pomocą którego da się taki dysk odtworzyć bez problemu w odtwarzaczu DVD. Tworząc menu, z reguły chcemy mieć również możliwość wyboru poszczególnych scen. I właśnie w tym filmie zobaczymy, jak możemy ustawiać poszczególne sceny w naszym filmie. Robimy to za pomocą tak zwanych markerów menu. Te markery dodajemy po prostu w miejscach, w których chcemy, czyli tam, gdzie zaczyna się jakaś ciekawa scena. I załóżmy, że nasza pierwsza scena będzie znajdowała się gdzieś tutaj w tym momencie, gdy na ekranie pokazuje się ta oto łódka. Więc załóżmy, że będzie to właśnie to miejsce. Ustawiamy znacznik i teraz przechodzimy do menu markery i stąd wybieramy markery menu i wybieramy sobie najpierw typ tego markera. W tym przypadku jest to marker sceny. Spójrzmy, tutaj te markery są opisane, które mamy do dyspozycji. Marker sceny tworzy połączenie dla przycisku scena w menu scen i właśnie o to nam chodzi. Taką scenę możemy sobie jakoś nazwać, na przykład łódka, marker sceny. Tu możemy jeszcze ustawić, jak ma wyglądać miniaturka. Możemy na przykład przesunąć ją, to w zasadzie ten film nieco w prawo i ustawić taką miniaturę. Dodatkowo, jeżeli chcemy, to ta miniatura może być też ruchoma. Wtedy włączamy tę opcję. Mamy podane wszystkie dane, zatwierdzamy i w to miejsce wstawiany jest marker sceny. Ustawmy jeszcze jedną scenę, na przykład gdzieś tutaj. Markery, ustaw marker menu i znowu marker sceny, na przykład kitesurfing. Znowu jest to marker sceny. Tutaj możemy sobie wybrać, a powiedzmy, tą scenę i zatwierdzamy. I ustawmy powiedzmy jeszcze jedno menu, gdzieś tutaj, powrót do domu. Powiedzmy, nie jest to istotne. Ustawmy tutaj może właśnie taką scenę, zatwierdzamy. No i w zasadzie sprawa gotowa, jeżeli mamy tylko ten jeden film. Ale markery sceny to nie są jedyne markery, które mamy do dyspozycji. W przypadku płyty DVD możemy wykonać tutaj jeszcze jedną rzecz, a mianowicie umieścić na niej kilka różnych odrębnych filmów. Ja przygotowałem sobie tutaj kolejny film, a w zasadzie jest to pokaz slajdów, czyli zwykłe zdjęcia z podkładem. Za chwilkę dodam jeszcze tutaj przejścia pomiędzy tymi zdjęciami i potraktujemy to jako dodatkowy film, do którego będziemy mieli dostęp właśnie z menu głównego na płycie DVD.
Na początku dodajmy tutaj właśnie przejścia. To są powtarzane dwa te same zdjęcia. Chodzi mi tutaj tylko o przykład. Zaznaczam je teraz w ten sposób. Klikam prawym klawiszem myszy i wybieram zastosuj przejście domyślne. No i automatycznie jest stosowane pomiędzy tymi zdjęciami przejście domyślne. I tu już widzimy, jak będzie to wyglądało. A więc nasz film jest gotowy i żebyśmy teraz mogli w ogóle się do niego dostać, musimy po pierwsze na końcu tego filmu ustawić znacznik, który pozwoli nam na powrócenie do menu głównego. A więc ustawiam się tu, teraz page down, żeby przejść do następnego cięcia. Przechodzę do cięcia ostatniego. Jak widać, tutaj mamy jeszcze muzykę, która kończy się nieco wcześniej. I znowu markery, marker menu. I tym razem wybierzemy tutaj marker zatrzymania. Jeśli tworzymy tylko jeden film, to nie potrzebujemy go tutaj wstawiać. W przypadku, jeżeli mamy dwa filmy, to możemy go użyć. I tutaj jeszcze jedna uwaga, on będzie nam działał tylko na dysku DVD. Nie możemy tutaj wprowadzić żadnej nazwy i nie jest też ona konieczna. Zatwierdzamy i jak widać mamy tutaj marker w takiej postaci, czerwony, który będzie właśnie przenosił nas do menu głównego. Taki sam marker wstawimy na końcu tego filmu. I na początku tego filmu musimy jeszcze wstawić inny rodzaj markera. Przesuńmy się tutaj do samego początku, czyli do pierwszego cięcia, a mianowicie marker menu głównego. Korzystając z tego markera do naszego menu głównego na dysku zostanie dodany właśnie punkt menu prowadzący do tego drugiego filmu. Także jego możemy jakoś nazwać, na przykład slajdy. Pozostawmy taką miniaturkę, zatwierdzamy i gotowe. Oczywiście markery te możemy cały czas edytować, czy też je usuwać. Wystarczy taki marker dwukrotnie kliknąć i możemy teraz go zmieniać. No akurat w tym przypadku ma to mały sens, ale spójrzmy tutaj na markery scen. Dwukrotne kliknięcie i możemy zmienić nazwę, czy też miniaturkę. Bardzo łatwo możemy takie markery również przesuwać. Po prostu chwytamy i przeciągamy w nieco inne miejsce. Usuwanie jest równie proste. Prawe kliknięcie i wyczyść marker menu. Możemy też stąd jednocześnie czyścić wszystkie markery menu, czy przejść do następnego bądź poprzedniego markera.